Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj kontynuuję serię bashową, no i dzisiaj parę słów na temat instrukcji read, czyli pobierania danych od użytkownika. Póki co na ekranie znajduje się fragment kodu, który stworzyłem na potrzeby poprzedniego odcinka, czyli na potrzeby odcinka, który opowiadał o zmiennych. W ramach mojego przypomnienia w tym momencie tworzone są dwie zmienne. Pierwsza zmienna o nazwie username, do której przypisałem string, czyli mówiąc inaczej tekst o treści Wojtek, i druga zmienna, do której przypisałem liczbę 15. I ta zmienna nazywa się age. Finalnie obydwie zmienne wykorzystałem do tego, żeby umieścić je w innym stringu, czyli w innym tekście, no i wyświetlić w formie nazywam się i tu jest wartość zmiennej username, czyli w tym wypadku Wojtek, i mam age, czyli 15 lat. Żeby nie było, mogę uruchomić ten skrypt i faktycznie wszystko działa, wszystko jest w porządku. Moim zdaniem ten skrypt jednak ma pewien błąd i nie jest to błąd taki składniowy, ale błąd, nazwijmy to logiczny, czy błąd w ogóle samej konstrukcji, samego pomysłu. Dlaczego? Dlatego, że w tym wypadku, jeśli ja bym chciał zmienić imię mojego użytkownika lub jego wiek, to za każdym razem muszę otworzyć ten skrypt i ręcznie zmodyfikować te dane. No i ktoś mógłby powiedzieć, że nie jest to nic złego, no ale może to być, moim zdaniem jest to niepraktyczne, niewygodne. Domyślam się, że przykład z na przykład imieniem użytkownika może wydawać się średnio praktyczny, no ale wyobraźmy sobie, że chcemy napisać kod, który będzie konwertował pliki z MP4 do MP3. I za każdym razem musimy podać nazwę pliku, który chcemy skonwertować. No i jeśli mielibyśmy 100 takich MP4 do konwersji i dla każdego pliku musielibyśmy najpierw otworzyć skrypt, podać nazwę, zapisać, uruchomić. Otworzyć skrypt, podać nazwę, zapisać, uruchomić. I tak 100 razy, to myślę, że brzmi to średnio wygodnie i średnio praktycznie. I dlatego w Bashu mamy taką instrukcję, która nazywa się read. Do czego służy instrukcja read? Instrukcja read jest taką standardową instrukcją w powłokach Linuxowych, więc w Bashu również też oczywiście występuje. Jeśli chodzi o instrukcję read, to ona pozwala oczekiwać czy pobierać informacje z wejścia standardowego. A w wypadku terminala, w wypadku konsoli tym wejściem standardowym jest klawiatura. Brzmi to może trochę teoretycznie, no ale już pokazuję, jak można użyć tego w praktyce. Załóżmy, że ja chciałbym od mojego użytkownika, który będzie korzystał ze skryptu, pobrać imię użytkownika. Nie chcę, żeby to był zawsze Wojtek, tylko chcę, żeby użytkownik każdorazowo musiał tutaj samodzielnie podać, jak ma na imię. Usuwam więc tą wartość Wojtek, a przed nazwą zmiennej dodaję słowo read. Zapisuję ten skrypt, no i jeszcze raz go uruchomię.
Widać teraz, to znaczy może inaczej, kiedy poprzednio uruchomiłem skrypt, to od razu widoczny był ten napis: nazywam się Wojtek i mam 15 lat. Przy tym uruchomieniu jednak skrypt nic jeszcze nie wyświetlił żadnego napisu, żadnego tekstu, czegokolwiek, tylko w tym miejscu widoczny jest znak zachęty. No i teraz dlaczego tak się dzieje? Dlatego właśnie, że użyłem instrukcji read i w tym momencie mój skrypt czeka, aż ja wprowadzę dane i potwierdzę je enterem. W związku z czym mogę tutaj na przykład napisać gruby. Wciskam enter. No i co się stało? I wyświetlone zostało: nazywam się Gruby i mam 15 lat. Jeśli uruchomię skrypt raz jeszcze i napiszę tutaj Michał, to skrypt wyświetli: nazywam się Michał i mam 15 lat. Czyli faktycznie read pobrało wartość, którą wprowadziłem za pomocą klawiatury, no i stworzyło z tego zmienną. Czyli podsumowując, można powiedzieć, że read działa dwutorowo, czy ma dwa zastosowania, działa podwójnie, no nie wiem, jak to określić. W każdym razie, po pierwsze, read wstrzymuje wykonanie skryptu do momentu, kiedy nie wprowadzę danych i nie potwierdzę ich enterem. Po drugie, te dane, które wprowadziłem za pomocą klawiatury, read przypisuje do nowo stworzonej zmiennej, w tym wypadku o nazwie username. Mógłbym teraz dla przykładu zmienić age. Wywalam stąd 15, piszę read, zapisuję, no i jeszcze raz uruchamiam skrypt. Teraz skrypt czeka, aż podam imię. To jeszcze raz Gruby. Teraz skrypt, ponieważ wystąpiło w kodzie drugie read, to skrypt czeka, aż podam wiek. Wciskam Enter, no i dostałem tekst, nazywam się Gruby i mam 28 lat. Czyli za pomocą polecenia read możemy bardzo zuniwersalizować swoje skrypty. W jakim celu? Wyobraźmy sobie, że piszemy skrypt, który ma dodać do siebie dwie liczby. Operacja dodawania za każdym razem przebiega w ten sposób. Mam jedną liczbę, mam drugą liczbę i chcę je ze sobą sumować. A czy to znaczy, że ja za każdym razem będę chciał do siebie dodawać dokładnie te same liczby? No oczywiście nie. I właśnie za pomocą polecenia read mógłbym pobrać pierwszą liczbę, drugą liczbę i przeprowadzić operację dodawania, a operacja dodawania zawsze już będzie przebiegała w ten sam sposób. Inny przykład to jest właśnie konwersja wszelkiego rodzaju plików. Podaję nazwę pliku, który chcę skonwertować, skrypt go konwertuje. Chciałbym napisać wyszukiwarkę plików, no to muszę podać jakąś nazwę pliku, który ja chcę znaleźć. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy to w takim razie oznacza, że tworzenie takich zmiennych, do których będzie wartość przypisana na sztywno, będzie nam do niczego potrzebna? Oczywiście, że nie. Też będziemy wykorzystywać ten mechanizm. Tutaj jeśli chodzi o programowanie, nawet patrząc przez pryzmat Basha, trzeba pamiętać, że istnieje taka zasada, że każdą możliwość, czy każdą Funkcjonalność techniczną danego języka programowania wybieramy względem potrzeb, czyli jeśli będzie potrzebna nam jakaś wartość bardziej na sztywno, chociażby, nie wiem, będziemy chcieli sobie stworzyć zmienną, która będzie przechowywała nam wartość liczby pi, czyli 3,14, no wiemy, że w ramach działania tego kodu ta wartość się nie zmienia, to stworzymy sobie po prostu zmienną. Jeśli będziemy potrzebowali na przykład pobrać, nie wiem, dane dotyczące koła, żeby policzyć pole czy obwód, będziemy pisali read, a finalnie będziemy mogli sobie wykorzystać i tą zmienną, i to, co pobraliśmy od użytkownika razem, żeby dać jakiś tam wynik. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które obejrzały ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków u mnie na kanale. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.